Siemano wam wszystkim, tutaj Popław. Dzisiaj zaśpiewamy sobie piosenkę z serialu Bakugan. Bakugan, Bakugan, najeźdźcy cymbali, Bakugan, nowa wystroja, ogólnie ze wszystkich Bakuganów, które były do tej pory na Cartoon Network. Tylko znajdę sobie tekst, który już mam tutaj i możemy zacząć śpiewać. 3, 2, 1, 0. Powiedz, czy plan już masz? Przeciwnik śmieje się w twarz. Podnieś na niego wzrok, potem zrób pierwszy krok. Na, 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 o swoje życie grasz. Na, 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 na. Moc sobie wielką masz, ten świat to gra, a w nim ty i ja. Twoja walka już trwa. Nie jesteś sam, sam, sam. To jest Bakugan. No i to by było na wszystko w tym materiale. Do zobaczenia w kolejnych, bo ja nigdy nie wiem, kiedy będzie kolejny. Myślę, że niedługo się usłyszymy w kolejnym materiale. Cześć!